Mimo że świat nam mówi, że wszystko się ociepliło, to jednak ogrzewania nadal używamy. Od lat szukaliśmy rozwiązania. W naszym kościele służyło nam nawiewowe, ale tylko częściowo. Nie dawało tego efektu, który jednak jest pożądany w takim miejscu, gdzie chcemy się skupić na modlitwie i nie czuć, że nam marzną stopy, czy ręce, czy nosy. Można spróbować, jak to działa, czyli ten panel użyć, włączyć, zobaczyć, przekonać się, dotknąć. Po takich próbach tego pierwszego panelu doszliśmy do wniosku, że to jest dobre dla nas rozwiązanie, dlatego że nie było dość dużych inwazji w strukturę kościoła. I co najważniejsze, że właśnie, że to estetycznie wygląda, zgrało się dobrze z ławkami. Służy, nie rozgrzewa przestrzeni, tylko ogrzewa tych ludzi, którzy przyszli na modlitwę. Ktoś mi tam opowiadał, że jak dotychczas zakładał najgrubsze buty do kościoła, to w tym momencie przyjeżdżając samochodem zakładał takie z najcieńszymi, bo wiedział, że to ciepło może szybko odczuć. No to myślę, że niech nam teraz dobrze służy. A daj Boże, jeszcze niech służy następnym.